Który ja konkretnie plan stosowałem do tego, aby pobiec 2:09:35 w maratonie, jak mniej więcej modyfikować ten trening i jak zaplanować sobie start docelowy.
Przyda wam się, nie? Jak będziecie chcieli tyle pobiec.
Przede wszystkim taką podstawą w treningu biegania metodą Danielsa, na której bazujemy, jest tętno. I aby wiedzieć, jak dostosować sobie jakby intensywność treningu do danego treningu i żeby dany trening spełnił swoje założenia, musimy wiedzieć, jak to tętno maksymalne wyznaczyć. Mamy do tego dwie drogi, albo właśnie jest wzór, tak jak tutaj, czyli taki bardzo ogólnikowy, czyli 220 minus swój wiek, co tak nie do końca się sprawdza, w moim przypadku przynajmniej. Lub możemy sobie zrobić na początku tak zwany test trening, który można zrobić na kilka tak naprawdę sposobów. Taki książkowy, który jest opisany, mówi tak, żeby zrobić sobie delikatną rozgrzewkę około tam 5 minut truchtu, po czym przez 5 minut biec i co minutę zwiększać intensywność wysiłku, aż dojdziemy do swojego tętna maksymalnego. Oczywiście, aby zmierzyć to tętno, wymagany jest zegarek i sport tester, czyli tak potocznie zwany pasek. Inaczej bez tego, no po prostu ciężko cokolwiek później zaplanować w dalszych przygotowaniach. Mogę prosić dalej? Nie działa. Okej. I tak, w książce wyróżniamy takie intensywności, czyli jest ich 5. Jest to bieg spokojny, biegi progowe, interwały, rytmy i bieg w tempie maratońskim, z czym tak nie do końca się zgadzam, bo ten bieg w tempie maratońskim, no tak nie do końca, nie stosowałem go na pewno w swoich przygotowaniach, ale mniej więcej opowiem, co jest w książce i jak ewentualnie to zamienić tak bardziej po ludzku. <laughs> Więc przejdźmy po kolei po tych intensywnościach.
Jednak nie działa, jeżeli możemy tak porestartować to.
Działa. Tak, bieg spokojny to jest taki bieg, który tak naprawdę są to wybiegania i które tak biegamy w pierwszej fazie przygotowań, czyli spokojnie mieszczą się to w strefie właśnie 65-75% naszego tętna maksymalnego i trwają od 30 minut. W książce jest napisane, żeby ten bieg cokolwiek wniósł do treningu, musi trwać co najmniej 30 minut, a maksymalnie do 2 godzin 30. I biegi spokojne dają nam właśnie, tak jak tutaj jest napisane, budowa bazy tlenowej i przygotowują nasz aparat ruchu i ogólnie cały organizm do późniejszych, mocniejszych bodźców treningowych. Także w pierwszej fazie, o których opowiem w następnych tam etapach, skupiamy się po prostu na tym, żeby stopniowo zwiększać dany kilometraż tygodniowy, zaczynając powiedzmy od 30 km tygodniowo, drugi tydzień 40, 50, 60, aż stopniowo budujemy sobie i obiegujemy sobie spokojne prędkości, aby właśnie w kolejnych fazach móc wejść w mocniejszy etap przygotowań już do konkretnych startów, które sobie tam planujemy w przyszłości.
Kolejnym jakby bodźcem treningowym są biegi progowe, czyli threshold, potocznie znany. Biega to chyba cały świat, szkoła norweska, tak chyba oni to opracowali do perfekcji. Jakob Ingebrigtsen jest mistrzem tych treningów. Bieg progowy jest to bieg przerywany na dość sporej intensywności, ale w stosunkowo <clears throat> jakby znośnym zakwaszeniu organizmu. Może on trwać nawet do 30 minut, a na odcinkach przerywanych, podzielonych przerwą nawet i można robić takiego treningu 60 minut albo i nawet troszeczkę nawet jeszcze więcej. Biegi progowe na pewno mają nas przystosować do adaptacji organizmu do biegania w danych prędkościach już około startowych, adaptacji tego organizmu właśnie na taki stosunkowo niski kwas. Biegi progowe to można powiedzieć jest taki komfortowo trudny bieg, do którego po prostu musimy się przyzwyczaić i nasz organizm będzie w stanie po prostu przez około godziny czasu wytrzymać w tym tempie. No i nie wiem, co mogę jeszcze dodać. Bartek, może ty coś dodać? <clears throat>
Tak, no to jest ta kwestia, gdzie ja wchodzę. Słuchaj, powiedz mi, powiedziałeś, że wytrzymać 60 minut, ale mówimy tu nie o takim zwykłym treningu, że sobie w sobotę biegamy, tylko to jest 60 minut takiej totalnej orki, że padamy na mecie, tak?
Nie, nie, nie. Tutaj chodzi o to, że co 60 minut, czyli biegamy odcinki powiedzmy 6-minutowe, podzielone minutową przerwą. Te treningi powiedzmy mają być podzielone krótką przerwą. Powiedzmy biegamy 6-minutowe odcinki, są podzielone krótką przerwą. Ja biegam zazwyczaj 1600, czyli trwa to około 5 minut. Robię takich powtórzeń od 6 do 8 razy, czyli czas pracy treningowej wychodzi około tam plus minus, no bardziej minus, no ale około godziny czasu.
Tak, nie, pytałem bardziej o to, że to ma być intensywność biegu godzinnego, czyli takiego naprawdę mocnego, nie.
Tak, no komfortowo trudny tempo. To musimy już sami sobie określić właśnie to tempo, tak komfortowo trudne po prostu ma być, w którym jesteśmy w stanie przebiec około godziny czasu.
Dobra.
Kolejnym elementem treningu to już są interwały, na których biegamy w odcinki, które trwają w granicy od 2 do 5 minut. A dlaczego od 2 do 5? Ponieważ tam w książce jakby na podstawie badań Jack udowodnił to, że aby trening przyniósł efekt, swoje VO2 max osiągamy dopiero gdzieś w drugiej minucie wysiłku na prędkość, na tętnie jakby około maksymalnym. I utrzymuje się to do piątej minuty. Po piątej minucie jakby nic się nie dzieje, czyli dłuższy odcinek, czyli jak na przykład biegamy dwukilometrówki, które trwają już ponad 6 minut, jakby po piątej minucie już ten trening za wiele nie wnosi, więc lepiej to zrobić kilka razy 5 minut poprzedzone dłuższą przerwą. Wtedy ten trening da lepszy efekt. Jeśli na przykład byśmy się zdecydowali jednak na krótsze odcinki typu 400, które trwają tam plus minus minuta, minuta 30, no to takie krótkie interwały musimy skrócić przerwę i to robimy wtedy na krótkich przerwach. Wtedy tam też jest napisane, że teoretycznie ten trening wtedy powinien dać podobny efekt co do treningu tego, który trwa od 2 do 5 minut.
Mati, ale to żeby uściślić oczywiście, nie negujesz dłuższych interwałów, tylko to nie jest interwał VO2 max, prawda? Bo Jack Daniels trochę tak...
Tak, to już jeśli właśnie ktoś się zdecyduje na bieganie powiedzmy trójek, czwórek, to już bardziej potraktujmy to w intensywności progowej, czyli threshold, już wtedy nie osiągamy swojego VO2 max i tętna maksymalnego, tylko już bardziej wtedy ogólnie bieg progowy, jeszcze cofnę się do poprzedniego slajdu, to jest takie bieganie w granicach 88-92% swojego tętna maksymalnego, tak żeby to zobrazować bardziej przystępnie. A tutaj interwały to już jest po prostu VO2 max, czyli dotykamy swojego tętna maksymalnego i maksymalnego VO2 max, czyli przepływu poboru tlenu na minutę na kilogram masy ciała. Tak. I tutaj mamy, jeśli nie wiem, czy dobrze widać, właśnie wykresy, które udowadniają, brałem to z książki wszystko, właśnie pokazuje, że tutaj ten czas pracy, czyli to VO2 max rośnie i osiąga swoje maksimum właśnie w drugiej minucie wysiłku. I tutaj jest pokazany tutaj na kolejnym przykładzie trening przerywany, który trwa 2 minuty i podzielony jest krótką przerwą. Coś?
Tak, mam pytanie do ciebie, bo tu na początku bardzo fajnie zacząłeś, że żeby wyznaczyć swoje parametry i tętno maksymalne, nie trzeba od razu inwestować w jakieś wielkie badania. Można zrobić to w miarę prostymi metodami, obarczonymi oczywiście błędem. Ty swoje treningi bazujesz jakby intensywność na pomiarze tętna. Mówiłeś też, że chodzi trochę o usuwanie kwasu w treningu progowym. Mierzysz kwas, mierzysz tętno, czy jednak tempo i samopoczucie?
Bardzo słuszne pytanie. Do wyniku 2:9:35 doszedłem, nie używając w ogóle maszynki do pomiaru kwasu, ani nie robiąc żadnych badań wydolnościowych. Bazowałem głównie na pomiarze tętna i na samopoczuciu i dobieraniu intensywności treningowych właśnie odpowiednio do tego, o czym tutaj opowiadam. Czyli w planowaniu treningu po prostu w każdych fazach planowałem odpowiednią ilość danych jednostek treningowych i później bazowałem na pomiarze po prostu tętna i stosowałem się do tego, aby ściśle tego przestrzegać. I kolejnym właśnie etapem treningu z książki są rytmy, od których tak naprawdę zaczynamy budowanie swojego przygotowania już do startów. Rytmy mają na zadaniu poprawę szybkości i biegamy je w sumie na prędkościach maksymalnych. Są to odcinki tak naprawdę od 100, 200, do nawet do 400, nawet do 500 metrów mogą być. Poprzedzone dosyć długą przerwą, bo mamy się tu skupić na ekonomice biegu, czyli na dobrej technice i mamy tu poprawić swoją szybkość, którą później przełożymy na bieganiu dłuższych odcinków. I tutaj dotykamy swoich jakby stref już anaerobowych, czyli beztlenowych i poprawiamy tutaj właśnie swoje jakby odczucia na kwas maksymalny i No i właśnie umiejętność jakby biegania też na dużym kwasie.
Tak, bo ty wiesz, ty jesteś ze świata pro, ja tu będę takie wstawki od amatora dawał.
Dobrze.
Powiedziałeś, że te rytmy biegamy praktycznie na maksa, ale to oczywiście jest mocny skrót myślowy, bo byśmy wtedy nie panowali za bardzo nad ciałem i ekonomią biegu, nie? Więc to jest bardzo szybko, ale nie w trupa.
Tak, chociaż na moim przykładzie powiem, że ja raczej właśnie starałem się biegać to tak, że biegałem to w trupa i na przykład jak zaczynałem swoje przygotowania i był to okres już zimowy i jeździłem na treningi do Spały, gdzie biegałem zaczynając od 6 i kolejne tygodnie zwiększałem swoje tam do 12 dochodząc 400, poprzedzone przerwą na 400 metrów w truchcie. Średnią biegałem mniej więcej po 61 sekund, gdzie już ostatnie odcinki to naprawdę padałem na twarz i głowa, że tak powiem przysłowiowo, lądowała jak u sprinterów w śmietniku. <laughs> Ale no jakby później w kolejnych etapach na dłuższych odcinkach było mi stosunkowo łatwiej, bo przez te 4 czy 6 tygodni zbudowałem sobie taki zapas prędkości, gdzie mogłem to później przekładać na długie odcinki.
Musisz tu zrobić badania naukowe, podzielić salę na pół, lewa będzie dawała w pałę te rytmy, ci trochę wolniej, zobaczymy, kto przetrwa.
<laughs> No tak, no też tak ogólnie rytmy, mamy tutaj biegać szybko i poprawić swoją po prostu prędkość i zbudować zapas prędkości. Czy podejdziemy do tego tak jak ja, że biegamy to w maksa, czy raczej tak jak Bartek mówi, że troszeczkę jednak zostawimy sobie ten handicap i będziemy troszeczkę biegać z głową.
A, czyli ci będą biegać kilkanaście minut wolniej maraton, rozumiem, dobra.
<laughs> I tak, i tu ostatnią jakby aspektem treningu jest bieg w tempie maratońskim, z którym ja nie do końca się zgadzam, bo jeśli ja bym miał teraz przebiec, ogólnie polega na tym, że mniej więcej wyznaczamy sobie, w jakim tempie jesteśmy w stanie pokonać maraton i później zastosować to na treningach. No to teoretycznie na moim przykładzie ja bym musiał biegać taką 30 po 3:04, gdzie tyle mam życiówkę z maratonu, to jak sobie o tym pomyślę, to mi się niedobrze robi. <laughs> No i właśnie biegi maratońskie teoretycznie według książki mają nas przygotować do pracy długiej i przygotowania organizmu do prędkości maratońskich i jakby zaadaptowania organizmu do takich nietypowych, bo to jest prędkość maratońska jest taka dosyć łatwa, ale jak przełożyć ją na ilość 42 km, no to już tak nie do końca jest aż taka łatwa. I no właśnie ja bardziej to stosowałem, że nie biegałem to w tempie stricte maratońskim swoim, tylko dodawałem do tego około 25 sekund i wtedy te biegi miały sens. I na tym treningu możemy sobie jakby testować jedzenie, żele, właśnie umiejętność takiego jakby strategii żywieniowej później na docelowy maraton swój.
Tutaj przykładowe treningi z zastosowaniem tempa maratońskiego, no to na przykład mamy właśnie, że 15 minut, to szybko opowiem pierwszą tabelkę, 15 minut biegu spokojnego, po czym 50 minut w tempie maratońskim i 10 minut w biegu spokojnego. I wychodzi nam czas pracy około 75 minut. Później z kolejnym tygodniem sobie możemy to modyfikować, czyli jest 35 minut biegu spokojnego, 50 minut maratońskiego i na koniec znowu jest 10 minut biegu spokojnego, czyli już czas pracy 95 minut. Kolejny tydzień to już jest 60 minut biegu spokojnego, 50 minut maratońskiego i 10 minut biegu spokojnego, czas pracy 120 minut, czyli już mamy 2 godzinki pracy, już to jest czas zbliżony powiedzmy do, no powiedzmy, no nie wiem, do maratońskiego to jeszcze jest kawałek, ale no już jest dosyć, dosyć długi taki trening, który tam jest powiedzmy jakiś ciekawszy niż takie typowe monotonne klepanie, coś się w nim dzieje. Może coś chcę dodać?
Nie, no ja chcę ciebie pytać.
<laughs> Dobra.
Powiedzieć, a dobra, jak określić tempo maratońskie, to zaraz będzie.
Tak, no to już opowiem. Właśnie do określenia swojego tempu maratońskiego, no to jeśli nikt nie biegał wcześniej maratonu, lepiej będzie jakaś życiówka powiedzmy z połówki czy z dyszki, niż na przykład z 5 kilometrów, bo jakby życióweczka z 5 kilometrów nam nic nie daje, ale już jak przebiegniemy 10 kilometrów, no to teoretycznie według książki do życiówki z dychy powinniśmy dodać 3 minuty, podzielić to na dany kilometr i po tyle teoretycznie powinniśmy biegać tempo maratońskie.
Ale dałeś życiowy przykład z tą życiówką na 10 kilometrów. A powiedz mi, te 3 minuty to niezależnie, czy ktoś biega 32 minuty, a ktoś biega 45 minut, to zawsze dodaje te 3, czy to się jakoś, wiesz, skaluje procentowo?
Ja tutaj mówię stricte to, co jest napisane w książce, także to już pytanie do Jacka.
Dobra, zadzwonimy do Jacka.
<laughs>
A do ciebie pytanie, jak ty do tego bardziej podchodziłeś, bo to jest chyba najczęstsze pytanie, jeżeli chodzi o książkę Bieganie metodą Danielsa. Jak mamy tam 12 tygodni, można sobie to wyciągnąć trochę na dłuższy dystans, to ty od razu biegasz w zakładanym tempie maratońskim, czy ty do tego dochodzisz na przestrzeni tygodni, dopiero w ostatnich, nie wiem, miesiącu, półtora biegasz w docelowym?
Nie, ja to mówię dalej, ale ja na przykład jak robiłem przygotowania i tam było, że w tygodniu na koniec zawsze było zamykanie, bieganie w tempie maratońskim, no to ja robiłem zazwyczaj właśnie bieg spokojny i ewentualnie ostatnie 10 czy 12 kilometrów przyspieszałem, ale to nie było tempo maratońskie, tylko tak jak mówiłem, dodawałem do tego powiedzmy tempa maratońskiego swojego około 25 sekund, czyli wtedy to wychodziło po około 3:30 na kilometr i po tyle biegałem powiedzmy 30. I ja tak to biegałem, raczej nie stosowałem właśnie, że ja się nie zgadzam do końca z tym tempem maratońskim z książki. Kolejnym przykładem, który pomaga właśnie nam w dobraniu tempa, już wtedy możemy sobie tutaj życióweczkę z 5 kilometrów nawet wklepać, jest kalkulator VO2 max, czyli jeśli wpiszecie sobie w sklep Google albo App Store v.calc. To jest super, super kalkulator, który na podstawie wyniku ostatniego, to nie, że wpisujemy, że życiówkę, którą pobiegliśmy, nie wiem, 3 lata temu na piątkę wpiszemy i zaczniemy tak trenować, tylko ostatni, aktualny, najlepszy wynik, który pobiegliśmy na przykład na 5 czy na 3 kilometry, wpisujemy sobie w kalkulator. Ten kalkulator nam przelicza, w jakim tempie powinniśmy biegać. Biegi spokojne, tempo maratońskie, bieg progowy, interwały, rytmy, czyli wszystko, o czym opowiedziałem wcześniej. Macie czarno na białym, w jakich prędkościach teoretycznie powinniście biegać na treningu. Im dalej później, powiedzmy, wystartujecie w zawodach, pobiegniecie życiówkę, aktualizujecie to, wpisujecie od nowa kolejny najlepszy wynik, obliczacie sobie to, dalej realizujecie plan treningowy, idziecie do przodu. Ja tą metodą trenowałem przez ostatnie 3 lata, nawet później, jak tutaj nie przeklikam tego, bo nie mam tutaj na prezentacji tego, możemy cofnąć. Jest tutaj tak zwane porównaj, tam są życiówki i na przykład mi się pokrywało, że jeśli pobiegałem w maratonie, to powiedzmy 2:12 jeszcze w październiku tamtego roku, to pokazywało mi, że teoretycznie połówkę powinienem pobiec dany tam wynik i jakby 1 do 1 pokrywało się to, co mówił ten kalkulator. I tak samo trenowałem w tych właśnie założeniach, które tutaj on wyliczał. Także polecam w 100%, to jest naprawdę pomocne narzędzie w treningu. I tak, tutaj właśnie o czym wspomniałem, co planowanie startu docelowego i fazy, czyli pierwsza faza to jest tak zwane, możemy dalej? Fazy ogólnie powinny trwać od 4 do 6 tygodni i pierwsza faza to tak naprawdę jest faza budowania takiej wytrzymałości ogólnej, na której biegamy głównie biegi spokojne. I tak naprawdę jeśli robiliśmy krótkie roztrenowanie i jakby mieliśmy do czynienia z bieganiem już wcześniej, teoretycznie tę fazę możemy całkowicie pominąć albo skrócić ją nawet do tygodnia, po prostu żeby tylko się tak wprowadzić i żeby po prostu troszeczkę się obiegać. Kolejne fazy, czyli faza druga, jest to faza, na której już powinniśmy spędzić 6 tygodni i tutaj jakby już zaczynamy robotę w przygotowaniach do startu docelowego. Ogólnie jeśli spojrzycie sobie w kalendarz, wiecie, kiedy macie dany start. Powinniście sobie znaleźć co najmniej 12 tygodni przed, aby zdążyć się do tego startu przygotować tak, powiedzmy, że maksymalnie jak się da. I tak, w fazie drugiej skupiamy się głównie właśnie na budowaniu swojej szybkości i te treningi skupiają się głównie na sesjach treningowych, na których biegamy właśnie, jak wspominałem, rytmy, czyli budowanie szybkości, także nie wiem, czy tutaj dobrze będzie widać. W pierwszym tygodniu fazy drugiej jest trening przykładowy 4 razy 200 na 200 metrów rytmówki plus 6 razy 400 metrów na 400 metrów przerwy rytm. Im dalej kolejne tygodnie, te treningi jakby zwiększają Dodajemy powiedzmy 8 razy 400, 10 razy 400, 12 razy 400 i w ostatnich jakby tygodniach dodawane są treningi jeszcze progowe oraz tak zwany trening w tempie trudnym. I to jest takie, powiedzmy, zabawa biegowa, na których biegamy jakieś 3 minutówki, 2 minutówki. Powiedzmy, mamy to określić jako tempo trudne. I tyle w teorii. Faza trzecia jest to tak naprawdę główna faza, na której już szlifujemy swoje prędkości startowe i ogólnie tutaj dzieją się czary, bo przez te 6 tygodni dochodzimy od zera praktycznie już do prędkości właśnie startowych. I tu głównie bazujemy już na treningach progowych i na interwałach. I tak samo tutaj jest stosunkowo z biegiem kolejnych tygodni, im dalej, im bliżej startu, tym zwiększamy po prostu ilość powtórzeń i no i dodawane są treningi interwałowe. Bartek, może tak chcesz coś dodać?
To też jest bardzo popularne pytanie, czy trzeba biegać 3,2 km na rozgrzewkę i 3,2 na schłodzenie.
Cofniemy.
Podejrzewam, że ty biegasz raczej pełne, nie? To jest błąd, w sensie problem tłumaczenia z mil, ale często u amatorów można zauważyć, że oni się trzymają bardzo ściśle tego Danielsa i jak mają 3200, to biegają 3200, a nie po ludzku 3.
Znaczy tak, ogólnie no to jest właśnie tłumaczenie z książki amerykańskiej, gdzie tam wszystko jednostki są w milach. Nie, ja zazwyczaj biegam do pełnych kilometrów, czyli jak tutaj jest 3200, no to czwórkę na rozgrzewkę i tak dalej. <laughs> Ogólnie ja tutaj przedstawiam plan przygotowań, który jest w książce ujęty w przygotowaniach między 5 a 10 kilometrów i uważam, że ten plan modyfikując, dodając powiedzmy jak mamy 6 razy 1600, a szykujemy się do połówki, no to po prostu ja sobie zrobiłem to na zasadzie, że zwiększałem i dokładałem liczbę powtórzeń, czyli jak jest powiedzmy 6 razy 1600, to ja robiłem 8 razy 1600, jak było 6 razy 1200, no to nawet i do 10 razy 1200 dochodziłem. Po prostu względem do dystansu, do którego się szykowałem, na tym planie po prostu modyfikowałem sobie ilość powtórzeń i uważam, że ten plan jest tak uniwersalny, że można się nim przygotować i do piątki, do dychy, jak i do połówki, i do maratonu.
Mam kolejne popularne pytanie od Danielsa. Z planami z książki jest ten problem, że one są sztywne, nie? I co się dzieje, jak ci wypada tydzień przez chorobę, życie rodzinne, nie wiem, budowę domu, może ktoś buduje i biega szybko. Co zrobić, jak wypadnie ci któryś tydzień? Ty go omijałeś? Albo byś sugerował omijać, albo, no bo wiesz, no jak wydłużymy, to nagle nam się maraton nie przedłuży o tydzień kolejny.
No tak.
Co zrobić?
Nie, na pewno nie pomijamy, jak coś, no to dalej realizujemy trening, ewentualnie nie zrobimy tych ostatnich tygodni, ale nie przeskakujemy dalej, bo to jakby nie ma sensu, bo nie zrealizowaliśmy planu poprzedniego, więc lepiej sugeruję, że wrócić do tego tygodnia poprzedniego, zrealizować go i iść dalej. I wiadomo, wtedy skracamy, ewentualnie wyrzucamy ostatni tydzień i przechodzimy dalej.
Kolejną fazą jest to faza czwarta, jest to tak zwana już faza tak naprawdę startowa, na której już jest tak zwane podtrzymanie treningu. Tutaj jest czas na starty jakby kontrolne. No i zbliżamy się już do startu docelowego i tutaj już w zasadzie jeśli mamy od razu start docelowy, no to tak naprawdę ta faza czwarta możemy jej nie realizować, wystartować start docelowy i zrobić roztrenowanie. To jest takie po prostu na podtrzymanie.
Mówisz o roztrenowaniu. Ono jest niezbędne po przerobieniu takiego cyklu, no bo znam zawodników, którzy no biegają, wiesz, ostatnio Iza Trzaskalska pobiegła maraton po maratonie Warszawa i Poznań. Trzeba robić to roztrenowanie po takim, wiesz, czy ten plan jest tak wymagający, że musimy zrobić przerwę, czy możemy sobie potrenować do kolejnego startu?
Nie, tak naprawdę możemy się wtedy cofnąć już z powrotem do fazy drugiej i jakby z powrotem analizować kolejno, czy nawet sobie pozmieniać te tygodnie, już wtedy to już wchodzi wasza interpretacja i jakby wizjonerstwo wasze i możecie sobie zmieniać, modyfikować. Ale ogólnie ten trening jest tak tutaj dobrany, że można go realizować cały rok. W zasadzie ja tak robię, a mówiąc tu roztrenowanie, ja mam na myśli taki tydzień luźniejszy, na którym wracamy do fazy pierwszej, gdzie robimy biegi spokojne, zmniejszamy kilometraż i praktycznie możemy zaczynać od początku. No chyba że biegamy maraton, no to jednak wtedy proponuję, aby tutaj jednak zrobić te co najmniej te 2 tygodnie takie luźniejsze.
Szykuj się teraz na morze pytań, bo to jest gorący temat.
Właśnie, pytania.
O.
Widzę, że ty trenujesz na takim bardziej skomplikowanym, powiedzmy, treningu Danielsa, ale on tam ma różne tabele i jedna z nich to są dwa treningi jakościowe w tygodniu. Tam przynajmniej na tych mniejszych objętościach tygodniowych nigdy nie dochodzimy na przykład do 30 km na jeden trening. Natomiast często mówi się, że no jednak te 32 czy nawet te 35 wypada zrobić. Więc pytanie, jak ty do tego podchodzisz, czy te dłuższe treningi są konieczne i ile ewentualnie i kiedy?
<laughs> Dobry. Bardzo dobre pytanie, bo w książce tam objętość ta, którą tutaj prezentowałem, to było na kilometraż tygodniowy 112 około. Ja zawsze sobie starałem robić tak, że dokładałem trening poranny, to były to głównie biegi spokojne lub ewentualnie jeśli nie było na to czasu, no to dokładałem sobie po prostu na rozgrzewkę, nie robiłem czwórki, tylko robiłem szóstkę i to samo na schłodzenie, więc po prostu tam, gdzie się dało, dokładałem tych kilometrów, aby właśnie, tak jak mówisz, tutaj budować tę bazę kilometrową. Nie, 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 tu nie polecam, bo po prostu zajedziemy swój aparat ruchu i to raczej nas doprowadzi do kontuzji. Ja uważam, że na jednym treningu to maksymalnie do 20 kilometrów można robić, ewentualnie chyba że jest to taki jeden dzień w tygodniu, to możemy wtedy sobie tak zrobić, że taka konkretna, ale 30 kilometrów na jednym treningu dzień w dzień nie polecam, bo to doprowadzi nas tylko i wyłącznie do kontuzji. Jakieś pytania jeszcze?
Kolega debiutuje w maratonie, ma pytanie. Ważne pytanie.
No debiutuję nie, bo już będę już kolejny raz startował, ale tam będę robił ten Pegaza i chciałem zapytać, ile przed maratonem już odpuścić sobie treningi, żeby już tak już stan taki już odpoczynku, żeby już przygotować się już maksymalnie do maratonu.
Bardzo dobre pytanie, kolejne. Ostatni tydzień to już proponuję, jeśli mamy w niedzielę start, to od poniedziałku to już róbmy totalnie luz, ładowanie węglami, czyli jedzenie makaronów, ryżów na zmianę. I nie kombinujcie, nie dokładajcie, bo też sparzyłem się na tym już niejednokrotnie, że gdzieś powiedzmy jeszcze we wtorek czy w środę próbowałem robić jakiś trening i to po prostu mi bokiem wyszło, tak jak w tym roku przed praskim półmaratonem w Warszawie też dołożyłem niepotrzebnie we wtorek 4 setki i po prostu później mi się to czkawką odbija na starcie docelowym, więc lepiej nieraz z chłodną głową po prostu odpuścić i ostatni tydzień to naprawdę już jest odpoczywanie i ładowanie węglowodanów, żeby zbudować glikogen.
Ja jeszcze wrócę do tej trzydziestki. No są ludzie, którzy biegają już długo, są wybiegani, więc pewnie nie potrzebują takiego długiego treningu. A gdybyś mógł powiedzieć dla tych, którzy chcą wystartować w maratonie, jak radzisz, po jakim czasie biegania warto się wziąć za trening maratoński? No i właśnie jakie radzisz wybiegania takie, żeby przygotować organizm do długiego wysiłku?
Znaczy to jeśli powiedzmy ktoś od razu wchodzi w bieganie i nigdy nie startował nic i chce od razu maraton, no to jest ciężki temat. Wiadomo, można to zrobić na zasadzie, żeby ukończyć, ale no to raczej nie będziemy wchodzić w 30 i tak dalej, bo raczej takiemu zawodnikowi zrobimy krzywdę. Ale po jakim czasie? No jeśli już ktoś jest obiegany powiedzmy i tak dalej, no to przejdzie fazę drugą całą powiedzmy, którą tu opowiadałem, czyli te ostatnie 6 tygodni to na spokojnie może robić jakieś dwudziestki, wiadomo, dostosowane do swojego tempa. Jeśli każdy dostosuje możliwości prędkości do swoich możliwości, to myślę, że ten trening nie zrobi nikomu krzywdy. Także jeśli ktoś jest obiegany, to spokojnie może robić dwudziestki, trzydziestki w tej trzeciej fazie przygotowań, którą tutaj opisałem.
Chciałem zapytać, jak wygląda u ciebie trening uzupełniający, nawet w odniesieniu do tych wszystkich faz.
No tutaj to po prostu jeśli jest taki dzień, gdzie są dwa biegi spokojne w ciągu dnia, czyli czy tam jeden, no to staram się właśnie po południu, ja zazwyczaj jadę na sobie na stadion, gdzie tam mam dostęp do salki i tak dalej, no to przynajmniej raz w tygodniu wpadają jakieś piłki, czy siłownię ja proponuję robić przynajmniej raz w tygodniu właśnie trening uzupełniający w postaci siłowni bądź piłek, albo nawet jedno i drugie. Siła jest bardzo ważnym elementem w treningu biegowym na każdych dystansach. Ja po prostu fizycznie pracuję cały czas na budowę, więc ja jakby siłownię odpuściłem, bo jeśli bym dołożył jeszcze aspekt siłowni, to po prostu no, przemęczony bym był, tak jak tu Ola mówiła, Lisowska, raczej by mi się to też drugą stroną wyszło, ale jeśli Ktoś nie pracuje fizycznie, ma raczej pracę siedzącą i tak dalej, to przynajmniej raz w tygodniu jakiś aspekt taki właśnie uzupełniający, jeśli jest chwila i jest bieg spokojny, nie ma dużej objętości kilometrowej w danym dniu, wtedy jest miejsce na ten trening.
Cześć, ja kilka lat temu zakupiłem taką książkę właśnie Bieganie metodą Danielsa i realizowałem ten trening dokładnie tak, jak tam było wskazane, więc zrobiłem te słynne 3-2 rozgrzewki i trzymałem się tego 3-2. I mówicie o tym, że warto też modyfikować ten trening i traktować to jako taką bazę wiedzy, no to co konkretnie modyfikować, na co zwrócić uwagę z perspektywy takiego amatora, który gdzieś poznał to? Dzięki.
Znaczy, jeśli przeanalizowałeś deska w deskę ten trening, bo ja jeden sezon też miałem taki, że stricte zrobiłem ten plan od A do Z i pobiegłem na tym wtedy 29:19 na stadionie, dyszkę. No możesz modyfikować. No na przykład jeśli masz w danym treningu podane na przykład 6 razy 1200, możesz sobie to zamienić na, nie wiem, 6 razy, nie wiem, 1000, zmniejszać, dodawać kilometry, zmieniać typ odcinku, czyli na przykład nie 1200, ale 1500, różnie. Możesz modyfikować, dokładać, zmniejszać, zamieniać kolejność dni, też sprawdzić, aby trzymać się tych, że dwa akcenty w tygodniu, bo tam mniej więcej jest o to chodzi, żeby dwa akcenty w tygodniu, czy właśnie jak było tam, że był dwa akcenty dzień po dniu, właśnie spróbować tak robić, bądź rozdzielić to, że na przykład jeden trening robisz we wtorek, drugi w sobotę lub wtorek, czwartek, no po prostu bawić się tymi układem tego treningu.